W trzystu dwudziestu dziewięciu polskich miastach i w kilkunastu poza granicami w niedzielę piętnastego sierpnia Tropem Wilczym pobiegło ponad sześćdziesiąt sześć tysięcy osób. W ten sposób oddali hołd żołnierzom antykomunistycznego podziemia. W naszym mieście Jaworznicka Inicjatywa Narodowa zorganizowała bieg po raz szósty.
Fenomen naszej organizacji, tych, tych wydarzeń sportowych społecznie organizowanych jest to, że no, ta reklama jest znikoma, bardziej po, poczta pantoflowa. Blisko dwieście osób, by uczcić żołnierzy wyklętych, patriotów, wszystkich tych ludzi, którzy poświęcili życie, często zdrowie, żeby rozwijać ojczyznę, bronić ojczyzny.
Dzieci pobiegły na sześćset metrów, dorośli zawodnicy zmierzyli się z trzema dystansami, pobiegli na pięć kilometrów, dziesięć kilometrów i symbolicznie na tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy metry.
Dystans, no już myślę, że tradycyjny, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy metry. Bierze się on stąd, że właśnie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku z-, został zamordowany ostatni, y, żołnierz wyklęty, y, o pseudonimie Lalek. Mamy to bieg crossowy, czyli bieg w terenie, y, i będziemy tutaj biegli w okolicach, y, właśnie dzielnicy Jaworzna Dobra.
Biegnąc zawodnicy upamiętnili żołnierzy wyklętych, którzy w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy walczyli z zależnymi od Sowietów polskimi komunistami. Tropiono żołnierzy wyklętych bezwzględnie, więziono i mordowano w bestialski sposób w katowniach U B.
Wydaje mi się, że wszyscy spotkali się tutaj w tym celu, żeby upamiętnić te osoby, które walczyły w oddziale A K. Czyli tak, biegnę i znalazłem się tutaj, by upamiętnić te osoby.
No nie wiem, tak zostałem wychowany i gdzieś to w sercu mnie jest i dlatego tutaj przyjeżdżam. No, to były osoby, które miały takie głębokie przekonanie, że to, co robią, to, że to jest słuszne. I to ta wolność, do której oni dążyli, to było to, co powiedzmy i my sobie wyobrażamy dzisiaj jest wolnością, prawda? I myślę, że to, to ich przekonało, że to ich skłoniło, żeby czasem zapłacić tą najwyższą cenę.
Biegamy dla zdrowia, biegamy, no też to jest akurat akcja o, z, z, o żołnierzach wyklętych, tak? Więc biegamy jakby, może nie dla nich, tak? Ale żeby pamiętać o nich i żeby młodszym ludziom, dzieciom mówić, co było, jakie były fakty, co jest ważne, <clears throat> żeby też rozróżniały, tak? Pewne rzeczy. I dlatego też między innymi jestem tutaj ze swoją córką, która też pobiegnie. Jest jeszcze może za mała, żeby pewne rzeczy zrozumieć, ale coś tam się jej zawsze nakreśla już, tak? Pójdzie teraz do szkoły, więc też będzie się uczyć i będzie się dowiadywać pewnych rzeczy.
O żołnierzach wyklętych pisał Zbigniew Herbert. Pozostał po nich w białym śniegu ślad ich wilczy. Pozostała po nich też gorzka pamięć.